Jeśli samosabotujesz jakiś swój cel, odkładasz go i prokrastynujesz, to ten odcinek dedykowany jest osobom i typowym, i neuroatypowym, które chcą zrobić pod koniec roku coś ważnego, a od dawna to odkładają. Zostań ze mną. Końcówka roku tutaj na tym kanale poświęcona będzie tematom podsumowań, ale też prokrastynacji, no bo przecież końcem roku często podsumowujemy rok i wtedy okazuje się, że są takie cele, które nie dowieźliśmy i prokrastynujemy, a jednocześnie chcemy w przyszłym roku osiągnąć kolejne. No i tu pojawia się pytanie, dlaczego? Jakiś czas temu trafiła gdzieś w jakiejś przestrzeni internetowej w moje ręce książka, która nazywa się Tiny Experiments i książka ta niestety niedostępna jest w języku polskim, więc czytam ją w e-booku na iBooks właśnie w języku angielskim i tam napotkałam na absolutnie genialny koncept, którym się chcę z Tobą dzisiaj podzielić. Nazywa się on Triple Check. I Triple Check jest tak naprawdę niczym innym jak systemem przejścia przez trzy pytania, a tak naprawdę metaforycznie przez trzy przestrzenie głowy, serca i rąk, które sprawdzają, na jakim etapie, kiedy próbujemy realizować jakieś zadanie, pojawia się ta niestety osławiona prokrastynacja. Więc przejdźmy przez wszystkie trzy przestrzenie, przy każdej się zatrzymamy i zadamy sobie pytania, co tam się może takiego wydarzyć, że nie wdrażamy jakiegoś działania. I mam nadzieję, że ten odcinek stanie się takim praktycznym odcinkiem, który pozwoli Ci zdiagnozować, w którym miejscu ten cel, który utknął, się znajduje, dlaczego nie udało Ci się go zrealizować, a dzięki temu odcinkowi i zasadzie triple check w końcu pchniesz ten cel do przodu. Daj mi znać, czy to dobry plan i lecimy. Zacznijmy od pytania, które metaforycznie zaczyna się tutaj, czyli z poziomu rozumu. Bardzo często my sobie stawiamy pewien cel i pytanie, które możesz sobie zadać, czy ten cel, który nie został zrealizowany, według tej metody, to zadajmy sobie pytanie, czy on jest adekwatny. Co to oznacza? Czy to, co sobie postawiliśmy, koniec końców jest adekwatne w kontekście i logiki, i sensu, i naszych możliwości i zasobów, ponieważ czasem się tak zdarza, że my sobie stawiamy takie cele w naszej głowie, które wcale, uwaga, i teraz kilka kluczy, nie muszą być nasze, mogą być kompletnie nielogiczne, ale po prostu z jakiegoś powodu uparliśmy się na coś. I kiedy się przyjrzymy temu, po co my to w ogóle robimy, to nagle się okazuje, że nie robimy tego, by brakło nam w tym konkretnym celu jakiegoś sensu. Więc pytanie, jakie sobie możemy zadać, to po pierwsze, czy to, co ty chcesz zrobić, takie podpytania do tej adekwatności, to czy to jest w ogóle twoje? Czy ten cel, który sobie postawiłeś, postawiłaś i który chcesz zrealizować, czy on jest w ogóle twój? I w jakimś sensie już mamy odpowiedź na pytanie, na ile ja w ogóle mam taką motywację z poziomu logicznego, żeby go realizować. Po drugie, być może samo nazwanie tego celu i zapytanie, czy on jest adekwatny, pokaże nam, że pojawia się jakaś forma przymusu w nas, czyli że ja to muszę zrobić, powinnam zrobić, czyli na logikę w teorii jest to coś, co powinnam odhaczyć ze swojej listy, no ale tak naprawdę motywacji pod spodem tam nie ma. Więc pytanie, podpytanie do tej adekwatności, które jeszcze możesz sobie zadać, to jest pytanie, po co ty to w ogóle robisz? Jaki jest cel tego, że to robisz? Lub ewentualnie, czy to cię jakoś, że to zrobisz, do czegoś ważnego przybliży. No bo może być tak, że już samo rozbijanie tych pytań sprawi, że się okaże, że w ogóle nie to chciałeś zrobić, a coś zupełnie innego stoi w twojej intencji. I to pytanie o adekwatność tego celu z poziomu głowy pozwoli nam odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to ma dla nas sens. Nie dla innych, nie dla kogoś, tylko dla nas. Czy ten cel ma sens? No to teraz idźmy do drugiej przestrzeni. Wrócimy do przestrzeni serca na koniec, bo to jest mój ulubiony podpunkt. Ręce. Ręce to jest tak naprawdę metafora fizycznego wykonywania rzeczy i robienia rzeczy. I tutaj pytanie brzmi, czy ten cel jest robialny? I teraz uwaga, no ja wiem, że cele są robialne, każdy w teorii cel jest robialny, ale chodzi tu bardziej o pytanie, czy cel, który sobie postawiliśmy, przypadkiem nie jest tak duży, że na samą myśl, kiedy sobie wyobrażamy przejście przez wszystkie etapy, po prostu czujemy lęk, albo czujemy przytłoczenie, albo czujemy, że droga pomiędzy punktem, w którym jesteśmy, do punktu, do którego chcemy dojść, jest tak długa, że samo myślenie o tym jest po prostu za duże. Więc być może warto by było zacząć od pytania, czy ten cel przypadkiem nie jest za duży. Czy nie mamy tutaj takiej sytuacji, w której ja kiedyś widziałam taki obrazek i często go pokazuję swoim klientom na sesjach 1 na 1. Dwóch drabin i dwóch kobiet, które próbują się po tych drabinach wspiąć do celu. Jedna z tych drabin przykładowo ma 5 tylko i wyłącznie 5 jakby takich poprzecznych stopni, a druga z tych drabin ma na przykład tych stopni 200. No i przy pierwszej z tych drabin stoi dziewczyna, która patrzy do góry i w ogóle nie robi nawet pierwszego kroku, ponieważ ten krok jest tak wielki i tak intensywny, że przeskoczenie na ten pierwszy etap jest niemalże niemożliwe, więc ona stoi, patrzy i w sumie nie rusza i prokrastynuje. A na drugiej drabinie, na, nie wiem, stopniu 10 czy 15 stoi dziewczyna, która każdego dnia małymi krokami pokonuje sobie te odcinki. I tutaj mi się przypomina taki moment w mojej psychoterapii, kiedy ja przyszłam do mojej terapeutki i powiedziałam jej, że chciałabym zrzucić 30 kilo. To było 3,5 roku temu, 4 lata temu. I strasznie mnie przeraża ten cel i w sumie to jestem zdemotywowana i jakoś tak z jednej strony bym to chciała zrobić, a z drugiej strony sabotuję ten cel cały czas. I wtedy ona mi zadała takie pytanie, okej, a co stoi na przeszkodzie, żebyś zrzuciła 2 albo 3 kilogramy? I wtedy mi się wydało najpierw to pytanie w ogóle takie absurdalne, ale ona pokazała mi pewien proces, który właśnie ci próbuję pokazać, a mianowicie, że żeby zamiast się skupić na końcu tego wielkiego kawałka, to postawić sobie pomniejsze cele, ponieważ łatwiej jest w miesiąc zrzucić 2-3 kilo, a co w efekcie, jeśli będziesz konsekwentny w ciągu, uwaga, 15 miesięcy daje 30 kilogramów, niż zrobić to właśnie w swojej głowie od razu na raz. No i finał finałów, od tego dnia, kiedy opowiadam Ci tą historię do dziś, jestem 30 kilo lżejsza. Co prawda nie zajęło mi to roku, tylko trochę więcej, ale jest to jakiś pomysł i koncept na robienie takich rzeczy właśnie małymi etapami, więc w kontekście metafory rąk i tego pytania o ręce, możesz sobie tutaj zadać takie pytanie, czy ten cel nie jest za duży, czy być może kroki, które mają do niego doprowadzić, nie są zbyt skomplikowane, albo może na przykład to, co mam zrobić, jest zbyt skomplikowane i niejasne i potrzebuję rozbić ten projekt na pomniejsze projekty, zastanowić się, na jakim etapie czego ja w ogóle potrzebuję i zamiast skupiać się na ostatnim punkcie, skupić się na pierwszym możliwym. Przykładowo mogę Ci podać jeszcze jeden fantastyczny przykład. Aktualnie jestem w procesie pisania książki i osoby z ADHD bardzo często mówią, że mają trudność z pisaniem dużych rzeczy, które mają dużo rozdziałów, dużo stron. A ja tak naprawdę postanowiłam rozbić sobie tę książkę na pomniejsze kroki, postawić sobie konkretne cele i uwaga jeszcze, znaleźć patrona, który pilnuje, że te kroki są spełnione, czyli osobę, z którą się umówiłam na to, że ona co jakiś czas przychodzi i pyta, jak ci idą postępy. Jeśli ich nie ma, to ze mną kontraktuje, co się wydarzyło i do kiedy nadrabiam zaległości, co nie tylko pozwoliło mi rozbić ten projekt na mniejsze kroki, ale jeszcze w tym procesie osadzić osobę, która, to już taki ADHD-owy tip, w tym procesie osadzić osobę, która jest dodatkowym takim motywatorem, żeby nie powiedzieć kopaczem po kostkach w tym procesie. No i na koniec mój ostatni. On oczywiście będzie sprawdzał się u wszystkich, ale najbardziej adekwatny będzie u osób właśnie neuroatypowych, ponieważ ten jeden element, o którym zapominamy i który jest bardzo często pomijany, a w sumie to się zastanawiam, z czego to wynika, że my go pomijamy, no bo na logikę przecież wszystkie nasze działania i decyzje tak naprawdę napędzane są przede wszystkim przez nasze emocje. A nam się wydaje, że jeśli wszystko jest z głowy poukładane i racjonalne, to pójdzie, tylko właśnie problem polega na tym, że prokrastynacja to jest zachowanie czy działanie, które w tle ma często lęk, więc emocje. I w związku z tym my ten element emocji pomijamy, więc na dokładkę pytania, czy ten cel jest adekwatny, czy ten cel przypadkiem nie jest za duży i zbyt skomplikowany, dokładamy jeszcze jedno pytanie, czy ten cel cię ekscytuje? Bo jeśli on cię nie ekscytuje, to jest duża szansa, że go nie zrealizujesz. I w związku z tym to jest taki element szukania w tym, co robimy, tego faktoru, który w pracy z ADHD-owcami ja nazywam fun albo frajdą, bo jeśli my przy tych trudnych etapach, różnych kryzysach, momentach, kiedy się musimy czegoś nauczyć, stanąć w czymś trudnym, nie znajdziemy czegoś, co jest fajne, przyjemne, ciekawe, napędzające, no to nasza motywacja skończy się tak szybko, jak się zaczęła. I tutaj na przykład możemy sobie zadać takie podpytania do tego pytania, jak co ja czuję, kiedy myślę o tym, że mam to zrobić. Jeśli myślę sobie, o mój Boże, no to jest szansa, że to się dalej nie wydarzy. A jeśli sobie myślę, okej, w sumie sobie myślę, że jutro rano wstanę i zrobię ten fragment i myślę o tym, że skończę ten fragment, to jest ekscytujące, no to wtedy jest dużo większa szansa, że to się wydarzy. Możesz sobie też zadać takie pytanie, czy to w ogóle mnie jara, ciekawi, włącza w ogóle jakiś taki zupełnie inny, głębszy poziom działania. Pytanie, które jeszcze się nasuwa tutaj w tym miejscu, to jest pytanie, czy ja chcę być osobą, która to w ogóle robi. Więc pytań jest, słuchajcie, sporo i to nie jest ostatni odcinek końcówką roku z pytaniami, bo obiecuję, że wrócę tutaj do Was jeszcze z takim odcinkiem właśnie o pytaniach, które sobie warto zadać pod koniec roku, ale dzisiaj kończymy ten odcinek podsumowując takimi trzema super ważnymi pytaniami. Czy ten cel jest adekwatny? Czy on przypadkiem nie jest za duży? I czy on Ciebie ekscytuje? Jeśli odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi tak, to nie ma przestrzeni na prokrastynację, to tu już nie wiem, co się musi wydarzyć, że to się nie dzieje. A jeśli jakikolwiek z nich okazuje się być niewłaściwy, to rozpisujesz sobie i zadajesz sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby to się zmieniło. Jeśli jest nieadekwatny, to być może to nie ten cel. Jeśli jest za duży, w jakiś sposób zmieniamy jego dynamikę, skupiamy się na pomniejszych etapach, sprawiamy, by te pomniejsze etapy były bardziej dla nas czytelne. A jeśli nie jest ekscytujący, staramy się zrobić wszystko, żeby nie to, co robimy, a jak robimy, sprawiło, żeby to co sobie postawiliśmy, nagle stało się dużo, dużo prostsze. A jeśli czujesz, że mimo wszystko i mimo tych trzech pytań jest ci trudno przejść przez ten proces sam, to tu w opisie do odcinka będzie kontakt do mnie. Możesz umówić się na taką indywidualną sesję i porozmawiać o tym, jak ułożyć sobie te wszystkie kroki tak, aby to, co jest dla ciebie ważne, na koniec tego roku nabrało zupełnie innego sensu. Dziękuję Ci za to, że tu jesteś, za to, że oglądasz i mam nadzieję, że już teraz subskrybujesz ten kanał, a jeśli tak się nie wydarzyło, to teraz jest ten moment, aby przycisnąć ten przycisk, a być może podzielić się tym odcinkiem z kimś, kto czujesz, że teraz potrzebuje takiego ruszenia z miejsca. No i trzymam kciuki, aby w przyszłym roku te wasze cele popłynęły do przodu. Nawet jeśli małymi kawałkami, nawet o 1%, to warto popchnąć te rzeczy ważne, tak aby któregoś dnia móc powiedzieć: ok, zrobiłem to, zrobiłem to. Dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.